Złote Myśli. Pomagamy z sukcesem.
Rafał Kołodziej. Uwolnij pewność siebie. Żołądź sam w sobie nie jest niczym niezwykłym. Odpowiednie warunki sprawiają jednak, że staje się on tak potężnym dębem, którego nie może poruszyć nawet najsilniejsza wichura. Napisałem tę książkę dla ludzi, którzy w swoim życiu czują się podobnie jak małe owoce dębu, poruszane przez najmniejszy podmuch wiatru. Techniki zawarte w tej publikacji mają za zadanie wskazać odpowiednie warunki do wzrostu. Mają rozbudzić twoją ukrytą pewność siebie. Dzięki niej staniesz się niewrażliwy na czynniki zewnętrzne i zaczniesz osiągać każdy cel, jaki sobie ustalisz. Moim zadaniem jest sprawić, by sytuacje, które jeszcze dzisiaj wydają się nie do pokonania, straciły swoją moc. Pragnę rozbudzić w tobie siłę sprawczą i pokazać, że możesz osiągnąć więcej, szybciej i skuteczniej. Audiobooka tego możesz przesłuchać w jeden dzień i odstawić go na półkę. Jednak by osiągnąć prawdziwą zmianę, konieczne jest powracanie do niego wiele razy i wykonywanie ćwiczeń w nim zawartych. Niniejszy tekst uzbroi cię w wiedzę, z kolei ćwiczenia uzbrajają cię w pewność siebie. Niezwykle się cieszę, że sięgnąłeś po tę publikację. Jestem przekonany, że po zastosowaniu rad, które się w niej znajdują, twoje życie zmieni się diametralnie. Jest mi bardzo przyjemnie, że mogę towarzyszyć ci na drodze wewnętrznej, a w pewnym sensie także zewnętrznej przemiany. Pozwól proszę, że będę twoim przewodnikiem po tajnikach pewności siebie. Już niedługo zaczniesz osiągać w swoim życiu wspaniałe cele, które jeszcze niedawno były tylko marzeniami. Zapraszam cię do świata wielkich osiągnięć, do świata ludzi pewnych siebie. Czeka tutaj wolne miejsce właśnie na ciebie. Rozdział 1. Zrozumienie. Jaka nasza pewność, taka nasza zdolność. Richard Bach. Klucz do wszelkich osiągnięć. Pewność siebie jest kluczem otwierającym drzwi do spełnienia twoich marzeń. Jest to wyznacznik osiągnięć, mający ogromny wpływ niemalże na każdy aspekt życia. Ludzie pewni siebie są niczym mistyczni herosi, obdarzeni ukrytymi mocami. Mogą osiągać więcej i nic nie może ich zatrzymać. Oni wyznaczają cele i osiągają je zawsze i wszędzie.
Osoby obdarzone pewnością siebie są bardziej produktywne w pracy, a w życiu osobistym są postrzegane jako bardziej atrakcyjne. Pewność siebie wpływa korzystnie na ludzkie życie, nie tylko w wymiarze społecznym. To jedna z głównych sił sprawczych wysokiego poczucia własnej wartości. Dzięki niej poczujesz się wspaniale w swoim ciele i będziesz wyrażać siebie w najbardziej autentyczny, naturalny sposób. Pewność siebie sprawia, że człowiek żyje radośnie i szczęśliwie, gdyż zna swoją wartość i wie, na jak wiele go stać. To właśnie ta jedna cecha sprawia, że osiągasz to, o czym marzysz. Czy chcesz znaleźć miłość swojego życia? Czy podejście do nieznajomej osoby na ulicy sprawia ci trudność? Czy chciałbyś zaprosić ją na randkę? A jak ci idzie na płaszczyźnie zawodowej? Czy starając się o awans, łatwo będzie poprosić o podwyżkę? Czy rozmowy kwalifikacyjne nie sprawiają ci trudności? A może zechcesz otworzyć własny biznes? Tutaj nie ma miejsca na chowanie głowy w piasek. Pewność siebie odegra w każdej z tych sytuacji kluczową rolę. Chciałbym, abyś na początku zaryzykował pewne stwierdzenie. Powtórz je na głos kilkakrotnie. Budowanie pewności siebie to najważniejszy krok, jaki mogę zrobić, by zyskać życie, o jakim marzę. Budowanie pewności siebie to najważniejszy krok, jaki mogę zrobić, by zyskać życie, o jakim marzę. Budowanie pewności siebie to najważniejszy krok, jaki mogę zrobić, by zyskać życie, o jakim marzę. W publikacji okaże się wiele razy, dlaczego to twierdzenie jest słuszne. Nie jestem zwolennikiem przekazywania teorii. Moim zadaniem jest jedynie pokazanie ci ścieżki i uzbrojenie w narzędzia. O reszcie przekonasz się na własnej skórze. Pewność siebie wpływa na tak wiele sfer w życiu człowieka, że można by o tym napisać jeszcze jedną grubą książkę skupiającą się na samej tylko teorii. Teoria jednak pozostanie zawsze tylko teorią. Dobrze jest wiedzieć, ale sama wiedza nie uczyni cię pewnym siebie. Naszym zadaniem jest zmiana, a ta zawsze jest powodowana praktyką. Najważniejsze jest, by wcielać w życie poznane metody, techniki, bo sama ich znajomość teoretyczna na niewiele się przyda. Zanim przejdziemy do metod rozbudzania pewności siebie, chciałbym, żebyśmy przyjrzeli się nieco bliżej, czym pewność siebie właściwie jest.
O trudnym słowie socjalizacja. Jesteś biedny i nieszczęśliwy nie dlatego, że Bóg tak chciał, ale dlatego, że twój ojciec wpoił ci, że tak musi być. Henry Ford. Socjalizacja to nic innego jak przystosowanie się do warunków, w jakich urodził się i żyje człowiek. To uczenie się od ludzi, którzy cię otaczają, norm, zachowań, wierzeń, sposobu myślenia. W praktyce wygląda to tak, że jeśli człowiek urodzi się w Iraku, to przyswaja inne wzorce kulturowe, religijne, społeczne niż człowiek, który urodził się dla przykładu w Anglii. Załóżmy, że cała historia zaczęła się w 1984 roku. Na świat w tym samym czasie przyszło 5 osób. Cud narodzin zdarzył się w Polsce, Chinach, Anglii, Iraku i Tajlandii. Przez 27 lat każda z tych osób żyła w swoim środowisku. Każdą ukształtowała odmienna kultura, obyczajowość, wychowanie, polityka, społeczeństwo, religia. Po wszystkich tych latach każda utrwaliła sobie pewien model świata i stała się zupełnie różna od reszty. Czy mogłyby wszystkie razem spotkać się przy piwie i spokojnie porozmawiać? Nie jestem nawet pewien, czy każda z nich wypiłaby piwo. Takie spotkania nie zdarzają się zbyt często i między ich uczestnikami mogłoby wyniknąć mnóstwo nieporozumień. Te nieporozumienia powodują wojny, głód, nienawiść, rasizm w skali globalnej. Właściwie nie trzeba porównywać ludzi o tak odmiennych narodowościach. We własnym środowisku nie trudno znaleźć wiele osób, z którymi nie można nawiązać nici porozumienia. Ty i ja również mamy własne programowanie. Jest to wszystko, czego uczono nas, gdy byliśmy małymi dziećmi. Jesteśmy w dużym stopniu kształtowani przez otoczenie, w jakim dorastamy. To otoczenie ma na nas główny wpływ w pierwszych latach życia i to od niego zależy osobowość, aż do czasu, kiedy to człowiek zdecyduje się myśleć samodzielnie. Wiele osób uważa, że lepiej by ktoś inny za nich decydował przez całe życie. Większość przekonań, jakie masz, pochodzi od innych ludzi. Czy możesz mieć patent na jedyny słuszny punkt widzenia rzeczywistości? To wszystko zostało włożone do twojej głowy, by panował w społeczeństwie porządek, a może by sprawować kontrolę.
Niestety włożono ci gdzieś po drodze także negatywne wzorce, a brak pewności siebie jest jednym z nich. Czy jesteś w stanie przypomnieć sobie, na którym etapie swojego życia zacząłeś tracić pewność siebie? Na pewno ten moment istnieje. Często brak pewności siebie zazwyczaj budowany jest przez lata doświadczeń dużo częściej niż przez jedno traumatyczne przeżycie. Faktem jest, że brak pewności siebie nie jest twoją prawdziwą naturą. Urodziłeś się z czystym, wspaniałym umysłem. Byłeś pewny, silny i szczęśliwy. Jednak gdzieś na drodze socjalizacji to utraciłeś. Każdy człowiek rodzi się niczym czysta karta, na której ludzie zaczęli zapisywać charakter, przekonania, wierzenia, temperament. Wszystko, co spotkało cię w życiu, miało mniejszy lub większy wpływ na osobowość, jaką masz właśnie teraz. Jeśli interesują cię komputery, to można to przedstawić na ich przykładzie. Gdy rodzisz się, jesteś jak twardy dysk. Ciało. Prosty, czysty, bez skaz. Dopiero później wgrywa się na niego różnego rodzaju oprogramowanie, sposób myślenia. Odwołując się do analogii, oprogramowanie może zawierać mnóstwo wirusów. Brak pewności siebie jest właśnie takim wirusem. Cała kwestia dotycząca pewności siebie nie odnosi się do budowania pewności, a do odzyskania pewności, którą masz w sobie. Jest to raczej kwestia przypomnienia, odnalezienia na nowo tego, co utraciłeś. Model, jaki zainstalowano i właściwie instaluje ci się od wczesnego dzieciństwa, nie zawsze ma sprzyjać i służyć tobie. Jest to model społecznej kontroli, posłuszeństwa, ograniczenia myślenia i służy innym celom niż szczęście i spełnienie jednostki. Wszystko jednak w twoich rękach i masz możliwość zmiany. Pewność siebie nie ma nic wspólnego z genami i jest wyuczalna. Wiele cech można odziedziczyć, jednak pewność lub jej brak nie jest zapisywany przy urodzeniu w kodzie genetycznym. Nawet bliźniaki mogą mieć zupełnie odmienny temperament, osobowość, gdyż doświadczały odmiennych sytuacji w życiu. Twój brak pewności wynika z twojego programowania przez całe życie. To doświadczenia, jakie przeszedłeś i to, jak nauczono cię na nie reagować, zadecydowało, jaką jesteś osobą. Urodziłeś się dzieckiem pewnym siebie, więc naszym zadaniem nie jest tworzyć pewności siebie, a odzyskać to, co było twoje od zawsze. To dalej jest w tobie, przykryte warstwami socjalizacji.
Czy jesteś w stanie sięgnąć pamięcią do swojego wczesnego dzieciństwa? Zabawne. Gdy trwało ono w najlepsze, nie przejmowałeś się krytyką innych ludzi, tym, co pomyślą, tym, że masz plamę na swetrze lub, co gorsza, na rajtuzach. Nic nie miało znaczenia i mogłeś biegać po zatłoczonej plaży bez ubrania, a później bawić się w piaskownicy z gilem wiszącym do pasa. W dzieciństwie brak rozwagi przeplatał się z niekończącą się pewnością, z której to wynikały niebezpieczne sytuacje, o których teraz strach pomyśleć. Zanim ja utraciłem własną pewność, skakałem z moim przyjacielem po bardzo wysokich drzewach. Przeskakiwaliśmy nawet z jednego na drugie, a czasem wspinaliśmy się na wysokości, na których gałęzie były tak cienkie, że nie mogły nas utrzymać. Ciągłe upomnienia i pokrzykiwania rodziców miały za zadanie nas zatrzymać i ochronić przed niebezpieczeństwem. Dzika pewność gdzieś zaczęła zanikać. Wychowanie ma ogromny wpływ na to, czy będziesz potrafił radzić sobie z problemami, czy też ugniesz się pod ich ciężarem. Zapewne w twoim, podobnie jak i w moim życiu, było mnóstwo zdarzeń, które stopniowo osłabiały hart ducha. Być może czasem okoliczności sprawiły, że wyszedłeś na głupca, a może nie grałeś tak dobrze w piłkę jak inni. Co tam się działo? Może czasem śmiano się z ciebie, publicznie lub za plecami, w klasie czy na podwórku, a ty zaczynałeś coraz bardziej uważać. Może pomyślałeś w tym czasie, podobnie jak ja, lepiej się nie wychylać, lepiej nie ryzykować. Zachowam część świata tylko dla siebie, bo inni są zagrożeniem. Znowu będą się śmiać i krytykować. Ciągła krytyka w czasie dorastania sprawia, że pewność siebie zanika. Krytyka niszczy, pochwała buduje. Odpowiedzialność z kolei sprawia, że sam możesz budować. W czasie dorastania, jeśli nie różniłeś się od przeciętnego dzieciaka, słyszałeś krytykę tysiące razy z ust rodziców, nauczycieli, może znajomych i przyjaciół. Czy wiesz, że w dzieciństwie na jedną pochwałę przypada aż 10 krytyk? Z pewnością nie pozostaje to bez wpływu na proces kształtowania osobowości, zwłaszcza jeśli słowa dotyczą osoby, charakteru, a nie danego czynu. To zasadnicza różnica i pamiętaj o niej, jeśli jesteś rodzicem. Nie mów do dziecka, oceniając całość jego charakteru. Jesteś głupi, nierozważny i tak dalej. Postaraj się odnosić do konkretnej sytuacji, czyli zrobiłeś niemądrze w tej sytuacji, ponieważ Każde zdarzenie z dzieciństwa ma mniejsze lub większe znaczenie, jeżeli chodzi o twoją osobowość. Niektóre przekonania, jakie w sobie wyrobiłeś w tamtym okresie, pozostały już na zawsze. Uczyłeś się, chłonąłeś wszystko z twojego otoczenia i nabrałeś niekorzystnych wzorców, które skruszyły pewność siebie. Wielu ludzi pielęgnuje spostrzeżenia z tamtego okresu, mimo że są już od dawna nieaktualne. Osoby takie żywią urazę w stosunku do spraw, które już dawno nie mają racji bytu. Te wszystkie warunki mogły faktycznie stłumić twoją pewność siebie, ale gra przecież toczy się dalej. Pewności nie można utracić na stałe. Jest ona cały czas w tobie, więc można ją na nowo rozbudzić. Dzięki odrobinie praktyki staniesz się tym, kim zechcesz. Twoje marzenia czekają na realizację. Warto rozbudzić najlepszą wersję samego siebie. Zanim przekonasz się o tym sam, uwierz mi na słowo. Jesteś wyjątkowy, masz potencjał, by osiągnąć wielkie rzeczy. Od pewności siebie zależeć będzie, gdzie mieszkasz, z kim, jaki masz samochód, jak duże jest twoje konto bankowe, ile zyskujesz szacunku i uznania. To ty decydujesz, jaki chcesz być. Masz władzę nad swoim życiem i możesz je uczynić takim, jakim pragniesz, żeby było. Masz kontrolę. Nie oddawaj jej innym ludziom. Bo czy ktoś może znać ciebie lepiej niż ty sam? Czy ktoś może wiedzieć lepiej, co jest dla ciebie najlepsze? To od ciebie zależy, jak się czujesz i jak reagujesz. Chcesz pewności? Będziesz ją miał, bo już o tym zdecydowałeś, sięgając po tę publikację. Korzystaj z informacji w niej zawartych jak najczęściej. Dobrałem je specjalnie w taki sposób, który pozwoli ci zmaksymalizować efekty w jak najkrótszym czasie. Dostrzec pewność siebie. Lepiej zapalić świeczkę, niż narzekać na ciemność. Przysłowie chińskie. Trudno jest tak naprawdę powiedzieć, czy dana osoba jest pewna siebie, czy też nie. Pewności nie można przecież odnieść do ogółu. Trzeba mieć jakiś punkt odniesienia, by stwierdzić, brakuje mi pewności siebie, widzę, jak kiepsko mi idzie.
Gdy mówisz, że brak ci pewności, masz zapewne na myśli konkretną sytuację, przez którą myślisz w ten sposób. Brak pewności w jednym momencie nie oznacza, że pewność nie ma miejsca gdzieś indziej. Nie możemy tej kwestii traktować aż tak ogólnie. Odnieśmy to do szkolnego przykładu. Zapewne niektóre przedmioty przychodziły ci z większą łatwością niż inne. Powiedzmy, czułeś się pewnie w języku polskim lub muzyce, a całkowity brak pewności występował w matematyce lub odwrotnie. Lubiłeś zajmować się przedmiotami ścisłymi, a humanistyczne sprawiały trudności. Podobnie jest w różnych dziedzinach życia. Możesz być dobry w relacjach z kobietami, z kolei całkowicie do niczego w publicznych prezentacjach. Jak w takiej sytuacji można powiedzieć, czy dana osoba jest pewna siebie, czy też nie? Załóżmy więc, że ty także jesteś pewny siebie, ale w różnych dziedzinach. Brak ci jedynie doświadczenia czy umiejętności w dziedzinie, która jest dla ciebie istotna i czujesz, że twoja samoocena się przez to obniża. Nic straconego. Jeżeli nie posiadasz ważnej dla ciebie umiejętności, to możesz ją nabyć. Biznesmeni, autorzy, mówcy motywacyjni, milionerzy uwielbiają opowiadać historię o sobie, kiedy to byli na dnie, bali się ludzi, trzęśli ze strachu na myśl o wyjściu na scenę. Opowiadają historię, jak mieszkali w wynajętych mieszkaniach i nie mieli na czynsz. Spali na podłodze, a wokół panował chłód. Mówią, jak zbierali truskawki w polu przez kilkanaście godzin dziennie. Oczywiście pokonali swoje słabości. I ty również możesz to zrobić. Nie jesteś w niczym gorszy. Już niedługo będziesz mógł z łezką wspominać dawne dzieje. Przyjmij korzystniejszy punkt widzenia. Jeśli komuś udało się tego dokonać, to i ja mogę to zrobić. Ćwiczenie pierwsze. Wypisz już teraz przynajmniej 10 rzeczy, w których osiągnąłeś wystarczająco dużą pewność siebie, by bez wahania przejść do wykonania tej czynności w każdej chwili. To mogą być sprawy bardzo proste. Zastanów się, w czym jesteś dobry. Może to być nawet jazda na rowerze, zabawa z dziećmi, przygotowanie smacznego posiłku lub zrobienie herbaty. Zwróć uwagę na swoje zainteresowania, pasje i zastanów się, czy czujesz pewność, gdy wykonujesz te czynności. Jeśli nabyłeś jakąś umiejętność, zauważ, że jesteś zdolny, by się uczyć A jeśli jesteś zdolny do nauki, to możesz osiągnąć wszystko. Założę się, że możesz znaleźć mnóstwo rzeczy, w których czujesz się pewny. Zdaję sobie sprawę, że możesz stwierdzić, tak, przyrządzenie herbaty. Co to za pewność? Czy ktoś może nie być w tym pewny? Oczywiście, że ktoś może. Gdy pojedziesz na odległą wyspę i spotkasz lud plemienny, staniesz się ich bogiem. Ewentualnie zostaniesz uznany za szarlatana i przygotują z ciebie zupę. Do tego czasu zdążysz stwierdzić, że mieszkańcy nie piją herbaty i nie wiedzą, jak się ją przyrządza, a tym samym brak im pewności w tej kwestii. Na pewno jesteś dobry w wielu rzeczach. Pamiętam moje pierwsze doświadczenia z nauką jazdy na rowerze. Na początku było to bardzo trudne. Można było się przewrócić. Przy każdym wejściu na rower ty zapewne także nie miałeś zbyt dużej pewności siebie. Trzeba było nieraz zedrzeć kolana. Wystarczyło trochę praktyki, by stało się to proste. Teraz, jadąc rowerem, nawet nie zwracasz uwagi na złożoność tej, wydawać by się mogło, prostej czynności. Balansujesz ciałem, skręcasz, kontrolujesz ruch na drodze, rozmawiasz z przyjacielem, z którym wybrałeś się na przejażdżkę, a wszystko to dzieje się w tym samym czasie. Czy mogłeś to robić przy pierwszej próbie jazdy na rowerze? Zapewne nie. Pewność siebie już masz, ale nie we wszystkich czynnościach. Nawet osoby, które widujesz tylko w telewizji, często cierpią na brak pewności siebie w najróżniejszych kwestiach. Czy wiedziałeś o tym, że aktorzy często mają problemy komunikacyjne i brak im pewności poza sceną? Na planie są gwiazdami, czują, że mają fach w rękach, a wszyscy wokoło są zachwyceni ich profesjonalizmem. Gdy kończą pracę, wiele z tych wspaniałych osób czuje pustkę i towarzyszy im brak pewności siebie. Daryl Hannah myśli o sobie. Wstyd przyznać, ale brak mi pewności siebie. Do tego jestem bardzo nieśmiała, co przeszkadza mi w poznawaniu nowych osób. Wśród innych można by zwrócić uwagę choćby na Kim Basinger, Harrisona Forda, Jimmy'ego Dippa, Jima Carreya, Roberta De Niro, Toma Hanksa. Oni wszyscy przełamywali swoją nieśmiałość. Kto wie, być może robią to nadal.
Nieśmiałość nęka wiele osób publicznych. Nawet gwiazdy rocka cierpią na problem braku pewności w komunikacji. Boją się ludzi i zamykają się w swoim świecie. Freddie Mercury mówił o sobie, że na scenie zamieniał się w diabła. Poza nią niestety był bardzo nieśmiały, nieufny w stosunku do innych i cichy. Z polskich gwiazd na nieśmiałość cierpi choćby Kasia Nosowska. Jest ona wspaniałą wokalistką, jednak nawet na scenie nie potrafi ukryć braku pewności. Robi wrażenie bardzo zdenerwowanej i nie może się rozluźnić. Ona nie kryje swojej nieśmiałości i wiele osób uwielbia ją za tę autentyczność. Wiesz już, że masz pewne pokłady pewności w różnych dziedzinach i masz pewność, że wykonujesz niektóre czynności fachowo. Ta publikacja ma ci podpowiedzieć, jak rozszerzyć tę aktywność na inne sfery życia. Może pewnie jeździsz samochodem, a chcesz być pewny w relacjach z kobietami. Rozszerzanie pewności na inne aktywności w życiu to właśnie kwestia, jaką będziemy się zajmować w dalszej części tego poradnika. Odpowiemy na pytania, jak przenieść pewność z jednej dziedziny życia na inną, jak wydobyć z siebie pewność, która została ukryta, co zrobić, by zaczęła dla ciebie na nowo pracować właśnie tam, gdzie sobie tego życzysz. Którędy do pewności? Nic nie jest niemożliwe. To przekonanie, jakie warto pielęgnować w sobie. Wiesz, że pewność nie może być całkowita. Wydaje się, że bohater filmu Rambo jest pewny siebie, walczy, zabija całe armie złych ludzi, opatruje sobie rany, wyciągając cały szpital ze scyzoryka. Czy chcesz mieć pewność, jak ta znana filmowa postać? Zastanów się dobrze. Jej pewność dotyczy wojny, walki, broni. Ale ta sama osoba ma niezwykłe kompleksy, jeśli chodzi o relacje z ludźmi. Bohater ten raczej nie zdobędzie się także na odwagę zaśpiewania karaoke na urodzinach porucznika lub wygłoszenia przemówienia na temat tomiku poezji, jaki wpadł mu w ręce. Wierzę, że gdyby się postarał, to mógłby osiągnąć mistrzostwo także w tych dziedzinach. Rambo przecież nie jest nie do zatrzymania. Ty również masz niezwykły potencjał. Jesteś bombą, która potrzebuje jedynie zapalnika. Pewność siebie powinna być przeświadczeniem z wnętrza ciebie, że możesz zrobić niemalże wszystko. Możesz przezwyciężyć słabości w dziedzinach, które są dla ciebie ważne.
Na początku wystarczy, że odpowiesz sobie dokładnie na pytanie, co tak naprawdę chcesz przezwyciężyć. Nie można być dobrym, a tym samym pewnym we wszystkim, ale można osiągnąć mistrzostwo w wybranych przez siebie dziedzinach. Co jest dla ciebie ważne? Gdzie chcesz zyskać pewność siebie? Ćwiczenie drugie. Wypisz już teraz 3 kluczowe dla ciebie rejony, w których chcesz rozbudzić pewność siebie. Zrób to właśnie w tej chwili. Będziesz nad nimi pracować przez najbliższy okres.